Uwaga! Zebranie znaczkowej ligi uważam za otwarte. Kto sprawdzi obecność?
Jestem pewna, że wszyscy są.
Tak. Applebloom stało się coś ważnego?
Och, nie, nic. Poza tym, że przyszedł list od Babs Seed, w którym pisze, że dostała znaczek.
Co?
Jej znaczek to para nożyczek.
Więc jej talentem jest strzyżenie?
No jasne! Ciągle majstrowała przy grzywach i ogonach. Może wyrośnie na jakąś supersławną stylistkę.
Ale jeśli poświęci na to cały swój czas, to kto będzie szefem ligi na Manhattanie?
No nie Babs. Nie może być w znaczkowej lidze, skoro już ma swój znaczek.
O jeny, chyba masz rację.
Cieszę się, że jest szczęśliwa, ale nie chciałabym całymi dniami strzyc grzywek i ogonów. Wyobrażacie sobie, jakby to było dostać znaczek, którego się nie chce?
Nie, to byłoby straszne.
Nie martw się, Applebloom. W twojej rodzinie wszyscy mają same jabłkowe znaczki. Twój też pewnie będzie taki. A co może być niefajnego w jabłkach?
Ogryzki i kwaśne jabłka i zgniłe jabłka i jabłka, które mają robaki. Co?
Nie pomagasz.
Tak bardzo skupiałam się na tym, żeby nareszcie zdobyć swój znaczek, że nie zastanawiałam się nad tym, co będzie potem. Jest tak wiele spraw, o których nie myślałam.
Rozterki Applebloom.
Może i nie myślałaś, ale po co się...
A jeśli dostanę taki znaczek, którego nie polubię, albo taki, przez który nikt nie będzie mnie lubił?
No wiesz, to jest naprawdę śmieszne.
A jeśli nasza liga się rozpadnie? Przecież wtedy już nawet nie będziemy kucykami znaczkowej ligi. A jak to nie będzie jabłko? Wyrzucicie mnie z domu, będę żyć?
No dobra, dość tego, moja mała. Zadałaś za dużo pytań, żebym mogła ci na nie teraz odpowiedzieć.
Ale...
I nikt nigdy nie będzie cię wyrzucał z domu.
Jesteś pewna, Applejack?
Oczywiście, że tak. A teraz prześpij się. Zobaczysz, rano obudzisz się w lepszym nastroju.
Śpij już, droga siostro, tu każdy kocha cię. Nie stracisz tej przyjaźni, gdziekolwiek los cię pchnie. I martwić się nie musisz, już nie płacz, nie bój się. Ten znaczek cię nie zmieni, być sobą dobrze jest.
Nieważne, co dostanę. Ui! Nie ma to jak się porządnie wyspać.
Śniadanie!
Miałaś rację, Applejack. Czuję się o wiele lepiej. Nie wiem, czemu wczoraj wieczorem tak się martwiłam.
Widzisz? A co ci mówiłam? Po przespanej nocy wszystko wygląda... Już wiem, czemu byłaś taka niespokojna.
Co? O co chodzi?
Wygląda na to, że ktoś tu dostał swój uroczy znaczek.
Nie mogę uwierzyć! Nareszcie mam swój znaczek!
A, dostałam swój znaczek! Dostałam swój uroczy znaczek! Lecę powiedzieć dziewczynom, że mój znaczek to jest... A co to jest?
Nie mam zielonego pojęcia, co to znaczy.
A ja wiem co. To znaczy, że mogę iść na emeryturę. <laughs>